Witam, witam, Akwarysta Niedzielny. E, ostatnio na moim tam live'a, na live'ie e, we wtorek e, padł temat wody, znaczy rozmawialiśmy o wodzie. No i między innymi jest coś takiego, że o czym też Przemek P. nieraz mówił, że żeby określić prawidłową ilość C O dwa, jaką musimy tam dostarczyć do, do, do akwarium, to trzeba wiedzieć, jakie to, to pH mamy w tej, w tej wodzie, którą tam wlewamy. No i wielu ludzi, i Przemek też mówi, że żeby wziąć wodę z akwarium na, w szklaneczkę, odstawić na jakiś czas, zmierzyć to pH, bo ono po prostu urośnie nam do jakiegoś tam, do jakiego, jakiegoś tam poziomu. Ktoś tam też pisał, że, znaczy pisał, pisał, dobrze mówię, pisał, że po nalaniu wody z kranu o pH siedem, tam pięć chyba, ma kurczę po paru dniach, czy tam pięciu dniach, czy, czy iluś tam już teraz nie pamiętam, osiem jeden. Zjawisko jest znane. Dlaczego tak się dzieje, ja nie potrafię wytłumaczyć. No jest tam C O dwa się wytrąca i tak dalej. I, i ten, ale tak do końca nie wiem, jak, jak to jest, więc się mądrzyć nie będę, ale postanowiłem to sprawdzić u siebie i we wtorek nalałem do tej szklanki, tu gdzie jest termometr, wodę, wodę i odstawiłem do dzisiaj. Dzisiaj jest piąteczek. Wtedy, wtedy patrzyłem tą wodę przy temperaturze dwudziestu jeden stopni, miała siedem dwanaście. No to wiecie, to było na szybko, więc dzisiaj naleję do drugiej szklanki identycznej wodę z kranu. Postaram się mniej więcej o takiej samej temperaturze jak tu jest, dwadzieścia tam trzy stopnie. I pójdziemy to zmierzyć, ale nie testami kropelkowymi, tylko moją sondą pH na, na moim Bieda High T, nie? Którą to mam, mam włożoną. Więc lejemy wodę. Poczekajcie, może tak. No tak mniej więcej chociaż. Dobra, niech będzie. O. I teraz szklanka z termometrem to jest szklanka odstawiona e, we wtorek. Szklanka bez termometru to jest szklanka nalana dzisiaj. Dobra, pauza. Przechodzimy do mojego sterownika C O dwa i sondy. I mierzymy. Kurde, nie wiem, czy to będzie, czy będę mógł wam to tak pokazać. Spróbujemy tu może, nie wiem, ostrość jakąś inaczej złapać. Powiem wam tak, ja to ślepy, kurde, jestem i nie widzę na tym małym ekraniku, czy wy dobrze to będziecie widzieć na filmie, czy nie. Dobra, no będziecie musieli uwierzyć mi na słowo, kurde. I idę po szklaneczki.
O Boże. Pierwsza szklanka, ta dopiero teraz nalana, bez termometru. Stawiam ją tutaj, kurde. Wsadzamy sondę. Kurde, nie, może ja zejdę z tym niżej. Bo może rzeczywiście będziecie tam widzieć na tym. siedem, osiem, siedem, dziewięć, siedem, dziesięć, siedem, jedenaście, siedem, dwanaście, siedem, trzynaście. Zaczyna alarm się włącz-, włączać. siedem, czternaście, piętnaście nawet. siedem, piętnaście, szesnaście. No dobra, no siedem, szesnaście. No nie chcę już podejść do góry. Dobra, weźmiemy sondę na chwilę z powrotem do akwarium. No, łap się. Dobra, odstawiamy szklaneczkę ze świeżą wodą i bierzemy szklaneczkę z termometrem. E. Aj kurde. Dobra, wciskamy. Musicie mi wierzyć na słowo, że trzymam w tej, w tej szklance tą, <laughs> tą sondę. E, jest siedem dwanaście, siedem trzynaście, siedem czternaście, siedem piętnaście, siedem szesnaście, siedem siedemnaście, siedem osiemnaście, siedem dziewiętnaście, siedem dwadzieścia, siedem dwadzieścia jeden, siedem dwadzieścia dwa, siedem dwadzieścia trzy, siedem dwadzieścia cztery, siedem dwadzieścia pięć, siedem dwadzieścia sześć, siedem dwadzieścia siedem, siedem dwadzieścia osiem, siedem dwadzieścia dziewięć, siedem dwadzieścia dziewięć, siedem trzydzieści, jest. Bingo. <laughs> Nie no, śmieję się, no siedem trzydzieści. siedem trzydzieści, nie chcę więcej wskoczyć. Nie jest, siedem trzydzieści jeden. siedem trzydzieści dwa. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Dobra, wkładamy sondę z powrotem do akwarium, bo tu zaraz, kurde, będę miał O. siedem czterdzieści dwa, siedem czterdzieści, siedem trzydzieści dziewięć nawet już jest. Dobra, pauza. No dobra, jestem z powrotem. Więc no podskoczyło o siedem szesnaście, czy tam siedem siedemnaście do siedem trzydzieści tam coś tam, tak? Czyli o zero dwa, zero trzy, niecałe zero trzy e, pH nam podskoczyło. Mi, na mojej wodzie kranowej. E, no niektórym podskakuje o zero sześć, kurczę, a nawet i więcej. Niektórzy mówią, że nawet o jeden pH potrafi po-, podskoczyć. Ja, tak jak wspomniałem, nie znam tego mechanizmu. Poza tym, że no C O dwa, tak, no wytrąca się C O dwa z tej wody e, i, i e, no wiadomo, no C O dwa zakwasza wodę, więc pH rośnie. A tak, nie wiem, może wy wiecie, więc w komentarzach proszę albo pytania do Przemka P. <laughs> Dzięki, e, tyle na dzisiaj. E, do usłyszenia, do zobaczenia, do niedzieli. Trzymajcie się, pa!